Może powiem troszkę o Esterce. No, w tej chwili oni przebywają w Indonezji, gdzieś tam na jakiejś wyspie i w środę poczuła się bardzo słaba. Chyciło ją gardło, przestała mówić i później już wieczorem dostała takich jakby drgawek. No i dzwonili tam na infolinię, no i skierowali ich tam do takiego szpitala. No i tam, gdzie do szpitala pierwsze byli prawie że na 100% pewni, ale później wykluczyli to, że przez ugryzienie komara i że są takie objawy, jakie właśnie ona miała, bo dostała bardzo dużo mocnej gorączki, aż drgawki miała. No i zaatakowało jej cały ten gardło. No i później się zrobili badania, zrobili prześwietlenie płuc, inne te wszystkie i później to wykluczyli. I na obecną i cały czas dawali jej tylko przeciwbólowe, kroplówką nawadniali ją też, bo była później okazało odwodniona. I stwierdzili w tej chwili bakterie. Dwie bakterie, które po prostu tam można złapać poprzez nawet pić z powietrza, poprzez picie, jedzenie. I w tej chwili dostała antybiotyk. Antybiotyk już działa. No i dziś przed nabożeństwem rozmawialiśmy z nią. No już widać, że jest mocniejsza. O pierwsze, jak rozmawialiśmy, to usypiała normalnie. No była tak, no nie wiem, no po prostu ta bakteria działały tak, że no była bardzo słaba. No i w tej chwili już rozmawialiśmy z nią, widać, że już jest taka mocniejsza i nie miała już gorączki. Tą noc już była bez gorączki i już nabiera sił. No, modlitwa dużo robi. Po prostu żona zrobiła, szybko zadzwoniła do brata Józia, pastora, no i jeszcze do innych, ci inni dalej, taki łańcuszek i po prostu jest to dowód, że usilna modlitwa dużo potrafi. No i modlimy się, aby wyszła z tego szpitala, no i aby mogli po prostu szczęśliwie wrócić. No, chciałem podziękować wszystkim i oczywiście kazała pozdrowić wszystkich zbór i podziękować za modlitwę.